Grzesiu, ty już dotknąłeś liny przy górze Midoriyama, no i czas zrobić to drugi raz. Mam nadzieję, że trenowałeś linę.
Yy, troszkę coś tam ćwiczyłem.
No to tutaj w kominie będziesz miał próbę, a później zapraszam pod Mido. Powodzenia.
Dziękuję.
Nie skrzeń tego.
A na starcie gigant Grzegorz Niecko, człowiek, który dwukrotnie stał pod Midoriyamą, dwukrotnie się na nią wspinał.
Są takie pary, które są absolutnie nierozerwalne. Jak Bolek i Lolek, jak Bonnie i Clyde, jak Jack i Rose z Titanica na przykład.
Jest!
To taką parę tworzy finał Ninja Warrior i Grzegorz Niecko.
Bez wątpienia. Dodam tylko, że cokolwiek wydarzy się na torze półfinałowym, Grzesiek i tak już wygrał. Wygrał eksponowaniem tej nieprawdopodobnej przyjaźni z Janem Tatarowiczem, czego mogliśmy być świadkami podczas rywalizacji na Power Tower.
Powiem szczerze, że z takiego naszego doświadczenia i pewności, z jaką pokonuje przeszkody Grzegorz Niecko, przestałem odczuwać jakąkolwiek emocję i adrenalinę, bo to, że przejdzie tor, jest w mojej głowie pewne.
No, przypominam sobie tych naszych gigantów. Igor Fojcik, e, Paweł Murawski, Robert Bandosz, e, choćby Janek Tatarowicz. Każdemu przydarzył się błąd, jemu nie.
I zobacz, on wie, jak wygląda układ w tabeli. Przejście toru daje mu awans do wielkiego finału. Po co ma się spieszyć? Wszystko jest zaplanowane, wszystko perfekcyjnie wykonane. Grzegorz Niecko.
Główka pracuje. Leci Grzesiek, leci tutaj spokojnie. Grzesiu ma coś takiego w przeciwieństwie do Tomka Zaorskiego, że on ma tę siłę, która nie jest tak wyeksponowana.
Tak, naturalnie, po prostu jest naturalnie piekielnie silny i potrafi znieść naprawdę wielkie obciążenia.
I już jest pod małą Midą. E, jest pod małą Midą, a przecież wiemy, że on był na dużej Mido.
I to dwukrotnie. siedem metrów do zakończenia toru półfinałowego i oczywiście pewny awans do wielkiego finału. A to, że to się wydarzy,
Co tam dużo mówić? Możemy powiedzieć jedno, to jest wybitny technik dwa.
profesor.
Profesor. Tak, jeśli byłyby uczelnie ninja, to absolutnie rektorem byłby ten oto dżentelmen Grzegorz Niecko po raz kolejny melduje się w wielkim finale!
Ależ to jest naprawdę najwyższa klasa ninja. Grzegorz Niecko od dzisiaj profesor.
Grzesiek, ty nie śpij. Grzesiek, ty nie śpij, tylko chodź mi powiedz, powiedz mi, jak tam tor półfinałowy?
E, przyśniło mi się, że przeszedłem.
Przeszedłeś, przeszedłeś.
A to nie był sen!
To nie był sen.
O Boże! Czyli widzimy się w finale!
Jesteśmy? Dokładnie!
Tak jest!
Spokój, precyzja, opanowanie, wykonanie, misja zaliczona. Poczekaj. O, Grzegorz Niecko w finale. <laughs> Brawo, Grzesiu.
Cóż to było za emocje, cóż się tutaj wydarzyło. Niesamowity start Grzegorza Niecko. Grzegorz, powiedz tam coś o sobie. No, stresowałem się bardzo. Naprawdę ciężko było? Tak, bardzo ciężko.